dwudziestego stycznia, Jarosław Żukowski, dzień dobry. Witam Państwa serdecznie w naszym nowym programie informacyjnym. Co dwa tygodnie będziemy Państwu przedstawiać najnowsze zmiany w podatkach i opłatach lokalnych, w egzekucji administracyjnej, opłacie śmieciowej i podatku od towarów i usług. Dodatkowo prenumeratorzy przeglądu podatków lokalnych i finansów samorządowych będą otrzymywali pełny raport uwzględniający wszystkie zmiany w przepisach, a także orzeczenia sądów administracyjnych, najważniejsze rozstrzygnięcia regionalnych izb obrachunkowych i samorządowych kolegiów odwoławczych, a także pisma i komunikaty administracji rządowej, które mają wpływ na funkcjonowanie jednostek samorządu terytorialnego. A więc zaczynamy. Co ważnego zdarzyło się w podatkach gminnych między trzecim a czternastym stycznia? Zapraszam na wiadomości podatkowe.
Przykrycie namiotowe budowlą. Pobór opłaty targowej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zwolnienia kolejowe po nowemu.
Na początek dwie istotne zmiany. Od nowego roku weszła w życie zmiana ustawy o podatkach i opłatach lokalnych w zakresie zwolnienia od podatku od nieruchomości gruntów kolejowych. O komentarz do tej nowelizacji poprosiliśmy profesora Leonarda Etela, który twierdzi, że nowelizacja powoduje w praktyce, że zwolnienie obejmie wszystkie nieruchomości związane z transportem kolejowym. Dzień dobry, panie profesorze. Proszę powiedzieć, dlaczego ta nowelizacja jest pana zdaniem niekorzystna dla gmin?
Dzień dobry, witam serdecznie. Decyduje oczywiście sposób tworzenia prawa. W tym przypadku zwolnienie zostało wymyślone i przygotowane przez samego podatnika, Ministerstwo Infrastruktury, a konkretnie dyrektor Departamentu Kolejnictwa wiedział, co trzeba zwolnić, żeby zwolnić wszystko, co byłoby związane w sposób z transportem kolejowym. I to zrobił. Fakt, że został rozwiązany pewien problem dosyć istotny związany z tym, że nie korzysta już ze zwolnienia tak zwana infrastruktura prywatna, czyli te bocznice przy browarach, cementowniach, działki pod nimi podlegają od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku opodatkowaniu. Ale to jest tylko jedyna dobra wiadomość, bo wszystkie pozostałe są takie, że mamy do czynienia z bezprecedensowym rozszerzeniem zakresu zwolnienia przedmiotowego. W efekcie gminy stracą na tym finansowo. Pojawiło się nowe zwolnienie dotyczące Obiektów infrastruktury usługowej, to wszystkie budynki zaplecza technicznego, ale te głośno dyskutowane terminale techniczne kolejowe. Pojawiło się zwolnienie nie, nieruchomości związanych z obsługą, bardzo szerokie. Pojawiło się nowe zwolnienie infrastruktury nieczynnej, czy też w końcu obszar kolejowy jako suma działek, na których znajduje się infrastruktury kolejowej. Napisano to tak, że w zasadzie nie ma niczego, co by podlegało opodatkowaniu, a co by było związane z transportem kolejowym publicznym. Znowu, proszę Państwa, mamy do czynienia z taką oto sytuacją, że gminy są pozbawiane dochodów bez rekompensaty z tego tytułu. Dzieje się tak przede wszystkim dlatego, jak już powiedziałem na samym początku, że jeżeli dopuszczamy do takiej sytuacji, że sami sobie podatnicy piszą zwolnienie, to niedługo w moim odczuciu na terenie gminy mogą pozostać tylko nieruchomości zwolnione i wyłączone z opodatkowania. Żartuję, ale nie do końca, bo to jest zjawisko dosyć powszechne, że ustawodawca centralny wprowadza zwolnienie, cierpią na tym gminy, mają mniejsze dochody z podatku od nieruchomości i nic w zamian nie dostają. Tak być nie powinno.
Dziękuję panie profesorze za ten komentarz. Państwa przepraszam za nie najlepszą jakość tego połączenia telefonicznego. A za chwilę o kolejnej nowelizacji ustawy o podatkach i opłatach lokalnych. Również od nowego roku obowiązują zmiany dotyczące zwolnień od podatku od nieruchomości, gruntów, budynków i budowli na obszarze części lotniczych lotnisk użytku publicznego. W tym także te grunty, które nie są zajęte przez budynki i budowle znajdujące się na tym obszarze. Zmiana ma na celu doprowadzenie do sytuacji, w której zwolnienia będą jednoznaczne, o co do tej pory było trudno. W kolejnej informacji mówimy o tym, co zrobić z opłatą targową. W styczniowym wydaniu Przeglądu Podatków Lokalnych i Finansów Samorządowych ukazał się ważny tekst redaktora naczelnego miesięcznika Rafała Dowgiera. Dotyczy opłaty targowej. W ubiegłym roku gminy jej nie pobierały, ale rozwiązanie to miało jedynie li tylko epizodyczny charakter. Jak zatem ma wyglądać opłata targowa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? O komentarz w tej sprawie zwróciliśmy się do pana profesora Rafała Dowgiera. Panie profesorze, co mają zatem zrobić gminy? Pobierać opłatę czy jej nie pobierać? A pamiętajmy, że w życie weszła ustawa, która nakazuje gminom przygotowanie miejsc do handlu rolnikom w piątki i w soboty. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry. To pytanie jest bardzo na czasie, dlatego że mamy nowy rok, nowy rok, w którym będzie można w końcu pobierać opłatę targową. Tak jak Państwo wiecie, pamiętacie, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym tej opłaty nie pobierano ustawowo, zaniechano poboru tego świadczenia. Takich regulacji na rok dwa tysiące dwudziesty drugi nie ma, w związku z tym każda z gmin będzie mogła tę opłatę pobierać pod warunkiem, że będzie spełniała pewne wymogi formalne. Chodzi tutaj przede wszystkim o posiadanie uchwały wprowadzającej tę opłatę targową oraz regulującej elementy konstrukcyjne tego świadczenia, między innymi stawki czy też pobór w drodze inkasa. Zatem należy pamiętać o tym, żeby przyjrzeć się tej lokalnej legislacji i zobaczyć, czy przypadkiem w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Rada Gminy nie uchylała czy nie zmieniała uchwał, które opłaty targowej dotyczą. Jeżeli te uchwały były podejmowane przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem na okres nieoznaczony, czyli nie miały ograniczenia do roku, to w zasadzie one od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będą działały i gminy będą mogły pobierać opłatę targową na tożsamych zasadach jak przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, z jednym zastrzeżeniem, ale dosyć ważnym, wchodzi w życie od pierwszego stycznia tego roku nowe zwolnienie z opłaty targowej. To zwolnienie jest właśnie związane z ustawą o ułatwieniach w prowadzeniu handlu w piątki i soboty przez rolników oraz ich domowników. Takie podmioty, które będą dokonywały handlu, będą dokonywały sprzedaży w rozumieniu ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, yy, będą mogły być objęte zwolnieniem z opłaty targowej. Od razu, proszę Państwa, trzeba powiedzieć w ten sposób, że no, zwolnienie jest napisane w taki sposób, że budzi ono wątpliwości interpretacyjne. Ja osobiście skłaniam się do takiej interpretacji, że to zwolnienie będzie odnosiło się tylko i wyłącznie do dokonywania sprzedaży w tychże miejscach, które wyznaczy stosowną uchwałą Rada Gminy, w miejscach, w których to rolnicy i ich domownicy, co by to nie znaczyło, to też będą trudne do weryfikowania rzeczy, będą prowadzili sprzedaż.
Dziękuję za tę informację, a w wiadomościach o problemie, czy właściwie rozumiemy wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Podatnik, właściciel działki zabudowanej szeregiem budynków wynajmowanych innym podmiotom na działalność gospodarczą, zwrócił się do e, miejscowego organu podatkowego o interpretację. W czasie pandemii wiele z budynków nie było użytkowanych, bo był lockdown. I podatnik chciał wiedzieć, czy ma prawo złożyć korektę deklaracji podatkowej za lata dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy, obniżającą zobowiązanie oczywiście.
Prezydent miasta Białystok uznał za bezzasadne złożenie przez podatnika ewentualnych korekt deklaracji podatkowych. Uzasadnił to tym, że skoro podatnik pobiera od wynajmujących czynsz, tyle że w niższej kwocie, to jest to dowód na istnienie wskazanego przez Trybunał Konstytucyjny potencjalnego związku. Skoro mówimy o obiekcie kompletnym, zdatnym do użytku i wykorzystywanym na potrzeby związane z działalnością gospodarczą w rozumieniu chociażby przepisów o podatkach dochodowych. Mamy dla Państwa komentarz w tej sprawie pana Bartosza Kaźmierczaka, radcy prawnego z Urzędu Miasta Poznania. Podatnik powołał się na wyrok Trybunału Konstytucyjnego, bo chciał uzyskać zgodę na obniżenie podatku. W odpowiedzi otrzymał odmowę, a organ podatkowy uzasadnił to właśnie wyrokiem Trybunału. Jak to możliwe?
Dzień dobry. Jest to naj, jak najbardziej możliwe. Ta interpretacja pokazuje tylko to, że podatnik nie zapoznał się wystarczająco uważnie z uzasadnieniem wyroku Trybunału Konstytucyjnego z zeszłego roku, ponieważ w tym uzasadnieniu Trybunał wyraźnie wskazał, że za związane z prowadzeniem działalności gospodarczej należy uznać również takie składniki przedmiotu opodatkowania, które mogą być potencjalnie wykorzystywane do prowadzonej przez podatnika działalności.
Czyli nadal nie rozumiemy wyroku Trybunału. Dziękuję za tę opinię. A kolejna informacja będzie o tym, czy wiemy, który obiekt jest budynkiem, a który budowlą. Prezydent Szczecina uznał w interpretacji indywidualnej, że przekrycie namiotowe obiektów wykorzystywanych do celów rozrywkowych i rekreacyjno-sportowych jest budowlą i podlega opodatkowaniu podatkiem od nieruchomości. Organ podatkowy wywnioskował, że skoro obiekt nie jest budynkiem, bo nie ma trwałego związania z gruntem, nie jest również obiektem małej architektury, więc musi być budowlą. Powołał się przy tym na orzeczenie Naczelnego Sądu Administracyjnego z trzeciego lutego dwa tysiące czternastego roku, który stwierdził, że każdy obiekt budowlany można zaliczyć wyłącznie do jednej z trzech kategorii wymienionych w artykule trzy punkt jeden prawa budowlanego. O problemach związanych z oceną, czy dany obiekt jest budynkiem czy budowlą, w materiale redakcyjnym, opartym na jednym z programów Studia Podatkowego. Programy Studia Podatkowego mogą Państwo znaleźć na naszym kanale YouTube.
Pytanie, czy dany obiekt jest budynkiem czy budowlą, jest stare jak, jak prawo budowlane, do którego odwołuje się ustawa o podatkach i opłatach lokalnych oraz kilkaset wyroków sądowych wydanych na tej podstawie. W studiu podatkowym mówili o tym nasi eksperci.
Czy rzeczywiście jest tak, że na gruncie prawa budowlanego są tak duże wątpliwości i tak duże problemy, jak w podatkach, dotyczące klasyfikowania danych obiektów?
Tak, prawo budowlane definiuje obiekt budowlany jako budynek, budowlę lub obiekt małej architektury.
Z tym, że jest tam powiedziane w przepisach prawa budowlanego, że to jest obiekt, który należy rozpatrywać wraz z instalacjami umożliwiającymi funkcjonowanie tego obiektu zgodnie z przeznaczeniem.
Tak mówi rzeczoznawca budowlany. A co na to doradcy podatkowi, którzy często nie zgadzają się z opinią, że dany obiekt jest budynkiem czy budowlą? Opinie biegłych mogą się nawzajem wykluczać, ale zdarzają się sytuacje, gdy podatnik zwraca się ze swoim problemem do nadzoru budowlanego.
Ten organ, który tak naprawdę na co dzień profesjonalnie zajmuje się prawem budowlanym, stwierdza, że nie jest to żaden obiekt budowlany. I takich sytuacji jest coraz więcej.
A zatem budynek czy budowla? A może obiekt małej architektury?
I na koniec dwie informacje z zakresu podatku V A T. Ważne. Dotychczasowe orzecznictwo organów podatkowych było zgodne co do tego, że przekształcenie prawa wieczystego użytkowania we własność w zamian za uiszczenie opłaty nie jest dostawą towarów. Ale to już przeszłość. Interpretacja ogólna wydana przez ministra finansów stwierdza, że przekształcenie jest dostawą towarów. Takie stanowisko jest efektem orzeczenia Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zgodnie z interpretacją ogólną obowiązek podatkowy ma być rozpoznawany na zasadach kasowych, co jest korzystne dla samorządów, czytamy w komunikacie Ministerstwa Finansów. Gmina, wypożyczając instrumenty muzyczne w szkole muzycznej, wykonuje zadania własne związane z edukacją publiczną, które nie podlegają opodatkowaniu V A T, orzekł Wojewódzki Sąd Administracyjny w Lublinie. Uchylił tym samym interpretację wydaną przez dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej. Zdaniem sądu wypożyczanie uczniom i tylko im za symboliczną opłatą instrumentów w szkole muzycznej służy edukacji muzycznej, a w globalnym ujęciu edukacji rozumianej szeroko. I to już wszystkie informacje, które przygotowaliśmy w tym wydaniu wiadomości. Dziękuję za uwagę i zapraszam na nasz kolejny program już za dwa tygodnie. Do zobaczenia.